Siema! Zaczynajmy! Z tej strony Majuubi, a ja zapraszam was na kolejny odcinek Horizon Zero Dawn. Jesteśmy w Kurhan, w sumie w jego centrum. I mamy za zadanie zabić członków zaćmienia w zbrojowni. No mamy tutaj kilkunastu gości, którzy się tutaj tak toczą, kręcą i tak dalej. Kilku takich mega dokokszonych, kilka maszyn. Nie wiem nawet ile maszyn. Gości mamy na pewno dużo. Tam coś jest. Skrzynia z zapasami, to lubimy. To lubimy, to szanujemy. Nie ma ich jakoś mega dużo. Tam jest ten podatność na przebicia, nie przebicia. Tych gości byśmy mogli tak naprawdę zacząć eliminować tak po cichutku. Oj, no na pewno jak wstanę, to ich po cichu wyeliminuję. Dobrze, czy ja dam radę bardziej przeskoczyć, wiecie, tędy? Zobaczmy. Dobrze, tu jest gościu.
Jeśli cień tego chce, będę.
Dobra. Jeden pokonany. Ojeju, to mam już pełne. Dobra, to zbierzmy. Lecznicze grzybki lubię, lecznicze grzybki. Dobra. Jeden pokonany. Zostało jeszcze kilkunastu. Dobra, gdzie jest następny? Dobra, drugi pokonany. Jeszcze jeden. Tam jest ta maszyna, która mnie... No, chodź tutaj. Chodź, pies. Dobra, dobitka. Oj. Typie. Dobra, dojedźmy go w ten sposób. Tego też w sumie możemy dojechać w ten sposób. Ziomo. Nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. Okej, to doładujmy. Raz, dwa. Pułapka.
Nie uciekniesz przed
Bęk! Okej, to tak nie zadziała. Dobra, o, jednak zadziałało. No to aż jestem w szoku. Ej, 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 typie. To nie są dobre zabawy. Nara. Nara. No, ten mnie denerwuje. Co mi teraz po poziomie, jak ja nie mogę tego typa pokonać? No, dawaj mi to działko. <laughs> No i co? Głupio wam teraz? Żeście się wychylili. Po co? Po co wam to było w ogóle? Mogliście posiedzieć sobie, iść, nie wiem, zjeść, cokolwiek. Zobaczyć, o Boże, Aloy przyszła. Ale przypał, znowu będzie nas wybijać. Po co my w ogóle się tutaj pchamy i tak nie dostaniemy za to żadnej nagrody, a jeszcze nas dojadą, że nie wypełniliśmy swoich obowiązków. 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 Dobrze. No, okruchy, nie okruchy. Tam... Ej, ziomek.
Jak ja tego nie trafiłem? Dobra, momentami ta Aloy w ogóle nie domaga. Są grzybki, które potrzebuję sobie zebrać, bo ja potrzebuję dużo życia.
Na później.
Oj tak, właśnie. Na później, na pewno. Tak, to chcę. Ej, to jest w ogóle taka bardziej dzisiejsza broń niż z tamtych czasów. Dobra. Pomalutku, pomalutku. Przejdziemy się tam, ale ja wiecie co? Ja to wyrzucę, bo coś mi się wydaje, że tam i tak z tą bronią nie wejdę. To jest. No, ciężko byłoby skoczyć z tym, ale... The fuck, jak dalej iść? Tam są dziwne rzeczy. Dobra, widzicie tu jakiś punkt, w którym mogę się przemieszczać? Jakiekolwiek miejsca, w których mogę się złapać? Coś gdzieś? Chcę zeskocz na półkę, czy jak ja tam pójdę na dół, ta woda mnie zabije, czy co? Ogólnie wygląda, jakby ta woda miała mnie zniszczyć. Chociaż, czy ja tam mogę skoczyć? Sprawdźmy. Aloy, tak jest! Dobra, siadło trochę tak z wielkim fartem. Jednakże jest. Czy to była muzyka? Brzmiała jak muzyka. O, tam są jakieś typy spod ciemnej gwiazdy. To sobie wytwórzmy. Gdzie są te goście? Okej, uruchom holoprojektor. Czy my czasami nie dojdziemy do tego samego punktu, w którym były te babeczki?
To mapa
Ziemia.
Mapa czego?
Naszej planety.
naszego świata. Planety Ziemi, Aloy. Świat nie jest płaski, jak myślałaś.
Co?
Czemu miałabym tak myśleć? Podczas zaćmienia cień padający na księżyc jest zaokrąglony, więc nasz świat jest kulą. Czyli tak to wygląda.
O!
Z daleka.
No, porozmawiamy o tym przy innej okazji. Wracaj do roboty.
Co głupio ci teraz, ha? Myślę, że jesteśmy jakąś
Roboty Faro rozprzestrzeniały się po całym świecie, pożerając wszystko.
głupią dziewczyną, a się okazało, że my wiemy więcej niż ty, tobie się wydaje.
Zdołała je powstrzymać.
Coś, na co pewnie on poświęcił całe życie, tak ej, to Ziemia nie jest płaska? I nagle się okazuje, że jakaś lalka stwierdziła już to dawno po obserwacji po prostu kosmosu. Dobra, dużo leczniczych ziół.
Zabiorę to ze sobą.
Wiecie, co to znaczy? Będzie terror, będzie terror, będzie grubo. O! Cutscenka, lubię cutscenki. Na stówę to ożyje, nie? Mam 85% pewności, że jak to wstanie, to zacznie niszczyć naszą planetę i wtedy będziemy musieli zacząć używać wszystkiego dookoła, żeby zniszczyć pewnie te nogi najpierw, później łeb i w ogóle.
Zaćmienie. Majstrują przy metalowym diable.
Mam nadzieję, że nie chcą go obudzić.
Oj, chcą. W ogóle te maszyny same to zbudowały, czy jak? Czy to nie jest coś, z czym wcześniej walczyliśmy? Na ogół jest to całkiem śmieszne, że my jako ludzie nie byliśmy w stanie wtedy tego ogarnąć, a tutaj taki, że tak powiem, prymitywne plemiona są w stanie jakby ogarniać to wszystko i to kontrolować.
Kolejny ołtarz. Ten może się poruszać.
Ach, zabij tych, zabij tam. Nie moglibyśmy po prostu sobie usiąść i wypić kawkę? Boże. I tego chciałem uniknąć. O Boże. Okej. No jasne. Ty, ja to przeżyłem? Okej. The fuck? Ej, czy to... What the hell? Ej, to w ogóle nie zadziałało. O Boże, jeszcze ten mi tutaj wskoczył. Gościu, wypadł. Teraz to by mi się przydała jakakolwiek armatka. Gdzie są te wszystkie armatki, które były takie zajebiste wcześniej? Serio? O Boże. No nie! Nara. No nie wierzę po prostu. Co za maszyna. Dobra. Tego się udało pokonać. Serio. Karabinem we mnie. Co ty ćwiczysz, gościu? Dobra. O nie. O nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Tak się bawić nie będziemy. Co tutaj mamy jeszcze? Dobra, weźmy to. Jeszcze raz to. Tak, jasne. No, geniusze. Jebańcu ty. Poszedł mi stąd, już. O nie. Tu we mnie wali tymi rakietami, to jest mega nie fair, co tu się dzieje. Dobra, schowajmy się. Ten mnie ściga. Dobra, masz. Chciałeś na dzidy, to masz na dzidy. Czy w sumie ty nie masz dzidy? Ej, serio, on jest to w stanie... On to wszystko po prostu bierze i niszczy. Daj mi to. Właśnie problem jest w tym, że to...
Trafiłam go!
On w ogóle ma w nosie to, że ja go atakuję. Ej. No way! Ucieczka! Ucieczka! Ej, no nie wierzę.
Dobra. To na pewno jest coś, co muszę walić w pierwszej kolejności. Okej, rakiety są mega niefajne. Rakiety są niefajne. My. Okej, karabin dojechany. Teraz rakiety. Jak mam rozwalić te rakiety? Nie! Poszedł mi stąd! Poszedł! Już. Raz, raz. Okej, jak to? Podatność? Ogień? Dobra. No to skoro ogień, to ja mam tutaj trochę ognia dla ciebie, typie. Bang! O nie! Ej, on ma... Na ogół ma... Oj, oj, oj! Jak ja mam go przegrzać? W ten sposób? Dobra, teraz to. Dobra. Ej, nawet nie jest tak ciężko, jak na początku myślałem, żeby go wybić. The hell. Ej, odpalaj te swoje umiejętności. Dziki fokus. Okej, więcej ognia. Przegrzanie. Okej. I w górę. O Boże. No way! No way, no way. Co to jest w ogóle? Czy ja w to jestem w stanie trafić chociaż raz? O. To tak mocno eksploduje. Ty, to jak ja go przegrzewam, to mu się te reaktory wysuwają. Przez co on się robi bardziej podatny. Okej, jest system już. Jeden reaktor. O nie, trzeba go zniszczyć. Dobrze, jeden reaktor.
Nie
O nie. O nie. Nie chcę jeszcze umierać. Ziomek, nie trafiam. Okej, więcej strzał. Ogień! Dosłownie ogień. Jedziesz go. Okej, reaktor. Fuck. Wytwórz. Bum! No po prostu nie wierzę. No. Jest, udało się. Następny. Prawie. Teraz. <gasps> Ale troll. W ogóle tu mam jakieś działko.
Które jest tak naprawdę nie do końca użyteczne.
Udało.
Ale wyszło to.
Więc ci żołnierze dawno temu musieli walczyć z setkami naraz?
Tak. I my teraz dajemy sobie radę sami, pomimo tego, że jesteśmy prymitywni, oni mieli karabiny, bomby nuklearne, mieli po prostu cały asortyment i nie byli w stanie tego zniszczyć, a my to dojechaliśmy łukiem z płonącymi strzałami. Tak, jeżeli chodzi o logiczne zagrania tej gry, czasami jestem naprawdę w szoku tego, co tutaj się dzieje.
Na pewno się przyda.
Dobra, wszystkie skrzynki sobie przeszukajmy. To jest ten gościu, który mnie strasznie strollował tym, że biegał za mną i walił z tymi dzidami. Okej, wyleczmy się w pierwszej kolejności na 100%. Na szczęście nie musiałem użyć ani jednego wywaru, co jest dla nas dużym plusem. No te grzybki dobrze jest sobie pozbierać. Nie wiem, co jeszcze nas czeka. Na pewno z tym Hadesem będziemy musieli jeszcze się w międzyczasie zmierzyć. Na ogół też mnie interesuje, czy to już nie jest jakaś końcówka gry, bo takie rzeczy gdzieś tam zawsze przy końcu się dzieją. Jeżeli ten typ nie był jednym z najmocniejszych, no jeszcze obczaiłem, że z tym diabłem będziemy musieli walczyć. Ale jak go pokonać? Albo będziemy musieli zapobiec jego uruchomieniu, żeby cały świat znów nie uległ jakby, wiecie, totalnej katastrofie.
To się na pewno przyda.
Bo to są jakieś rzeczy. Jestem w stanie sobie potworzyć kilka przedmiotów, mniej lub bardziej użytecznych. Na pewno ogniste strzały mi się przydadzą. Tam jest jeszcze jeden typ. Ale też nie ma dla mnie większego znaczenia. Z tego i tak nic nie wyciągnę, nie? Czy to się jeszcze rusza? To jeszcze tak dygocze, drży? Dobra, idziemy do drzwi. Skoro to drży, to my idziemy do drzwi. Taki mam plan. Dobra, wbijamy. Hej, Hades, gdzie jesteś? Ziom? Dobra, komuś się upiekło. Przeszukaj pokój dowodzenia. Serio? Tu nie ma nawet jednego żołnierzyka? No, interesujące, okej. Kolejny holoprojektor. Co tu mamy? O, zarząd.
Dziękuję, doktor Sobek. Proszę usiąść.
Co? Będzie pan jej dziękować po tym, co powiedziała?
Doktor Sobek przedstawiła sytuację bardzo jasno, generale, i dała nam pewien wybór. Wypada podziękować.
Ja tylko... To znaczy, mój Boże!
Może odłożymy tę rozmowę.
Nie będzie żadnej dyskusji. Widzieliście liczby. Baro pokryje koszty, ale za jego forsę nie kupimy czasu, którego potrzeba na ukończenie nowego świtu. Czas.
Będzie nas drogo kosztował.
Oj, daj spokój. Jeśli ulepszymy flotę i jakoś złamiemy kody...
Nie słuchaliście? Roboty nie będą już za was walczyć. W kwestii hakerstwa zbuntowany Rój jest prawdziwym mistrzem. Użyjcie jakiegoś automatu, a opanuję to i wyślę na was.
Ale to? To oznaczałoby śmierć dla naszych cywili.
Dowódcy! Wróg, z którym walczymy, mnoży się szybciej niż nadążamy go zabijać. W dodatku żywi się naszą biomasą. Nowy świt to nasz jedyny ratunek.
Czym jest nowy świt? Czy to jest świat, w którym aktualnie żyjemy?
Czyli że damy karabin wszystkim cywilom dość silnym, by go udźwignąć, pokażemy im, gdzie jest spust i wyślemy na front? Jak ich do tego przekonać?
Co?
Dając im to, za co warto walczyć. Nowy świt.
Czym jest nowy świt?
Ściśle tajny program superbroni, który nas ocali. Jeśli uda nam się utrzymać na tyle długo, aby doktor Sobek zdołała go ukończyć. Wysłałem plik, który zawiera plan operacji Kosztowne Zwycięstwo.
Plan operacji? Chyba masowego mordu.
To wszystko, co nam zostało. Nie ma alternatywy. Doktor Sobek, na potrzeby projektu Nowy Świt skorzystamy ze zdemobilizowanego kosmodromu pod Bryce w stanie Utah. To duża maszyna. Kiedy pani zacznie?
Ma pan już główną i rezerwową listę kandydatów. Większość to obcokrajowcy albo ludzie korporacji, więc wydostanie ich.
Spokojnie. Stworzymy pani zespół. Na pewno.
Do widzenia.
Okej, czyli ogólnie nawet rakiety Ziemia-Powietrze by miały nie działać, bo oni będą w stanie przejąć tym, nawet jeżeli nie da się nimi sterować.
Kosmodrom? Co to takiego?
No way, jakby...
Co ci ludzie zrobili? Co zrobiła Elsa?
To tak raczej nie działa. Gdzie, jeszcze raz powiem to, co przed chwilą powiedziałem, oni byli sobie w stanie poradzić z maszynami starszymi i gorszymi technologicznie,
Dobrze, że mogę stąd wyjść. Teraz muszę znaleźć ten kosmodrom, o którym mówili.
Sprawdziłem dane i zlokalizowałem go.
z którymi ja walczę łukiem.
To dobra wiadomość.
Łukiem!
A zła?
Ze strzałami.
Znajduje się pod Cytadelą.
Z drewna.
Pałacem w Zmierzchu.
W stolicy Kardża Cienia.
Po prostu nie wierzę.
To raczej słabe miejsce.
W pałacu roi się od agentów zaćmienia. Wielu z nich jest wysokiej rangi i wszyscy noszą fokusy. Gdy cię ujrzą, Hades też będzie wiedział. I znowu każe cię zabić, ale tym razem będziesz mieć na głowie całe wojsko Kardża Cienia.
No to wyłącz ich fokusy. Już to robiłeś.
To nie takie proste. Za dużo tutaj fokusów i wszystkie komunikują się między sobą, a razem z Hadesem tworzą infosieć.
Infosieć. Co to?
Sieć informacyjna, no.
Wyobraź sobie ogromną, niewidoczną pajęczynę rozciągającą się nad całym krajem i łączącą fokusy, co umożliwia im porozumiewanie się na wielkie odległości.
No dobrze, więc jak można zniszczyć tę sieć?
Zniszcz satelitę, albo jakąś antenę, czy coś.
Zniszczyć sieć. No nieźle.
Co ten typ robił przez te 50 lat swojego życia, nie?
Tak. Istnieje sposób. Słaby punkt sieci.
To idziemy.
Ha.
Prześlę lokalizację do twojego fokusa. Udaj się tam, a gdy będziesz w pobliżu, otrzymasz dalsze instrukcje.
Czym był nowy świt? Jaką broń skonstruowała Elizabeth? Udało jej się powstrzymać maszyny, ale jej świat, jej cywilizacja, jej liczba.
Fajnie, ukończyliśmy misję główną Kurhan, wow! I co z tego? Ja w sumie dalej nie wiem, co się stało, nie?
No i jak mam stąd zejść?
Jak to jak?
O, to będzie dopiero jazda.
Hehe. Ej, to jest zajebisty roller coaster. Okej, ile tak będziemy jechać? Długo? Ciekawe, czy ta maszyna w końcu ożyje, czy nie ożyje. Wydaje mi się, że... O ja pierdolę, ale się przestraszyłem, myślałem, że spadnę tam na dół. Okej, i tutaj rozumiem. Git.
Zjechałabym jeszcze raz, gdyby wspięcie się tam nie było tak uciążliwe.
To jest. Ty leniu. O, patrzcie, latarnie tu są jeszcze nasze stare, które kiedyś pewnie postawiliśmy. Dobra, gdzie my w ogóle jesteśmy? A, dobra, to jest to jezioro, które tak bardzo mocno dało mi w kość. Tam byliśmy. Boże, a tu jeszcze jest tyle rejonu do odkrycia. No dobra. Aktualnie mamy się dostać gdzieś tu. Co tutaj? Udaj się w miejsce wskazane przez Sylensa. Tu mamy ognisko, więc why not? Lecimy. Będziemy cisnąć tą gierkę. Jakby ta historia już mnie troszeczkę pochłonęła. Więc chciałbym zobaczyć, do czego zmierzamy. Co tutaj w ogóle jesteśmy w stanie osiągnąć. Ty, ten co się tam zagrzał normalnie. Wszystkie wentylatory odpalone. Ognisko, ziom! Dobra, gdzie to jest jakieś... Tu jest pan... Siema, mędrcu. Siema, mędrcu, sprzedaj mi coś naprawdę mega wypasionego. No nie mam skór. Skąd ja mam wziąć skóry? Jak ja skóruję, to a w ogóle skóry mi nie lecą z tych zwierząt. Czemu to tak nie działa? No, mamy jakieś ubiory, możemy posprzedawać jakieś śmieszne rzeczy, których nie potrzebujemy, ale chyba aktualnie potrzebujemy wszystkiego. Modyfikacje, nie modyfikacje. Udaj się w miejsce wskazane przez Sylensa.
Strata czasu. W zeszłym tygodniu było lepsze.
Gdzie to jest? To jest gdzieś tam 1200. Tu jakieś indyki są. Mogę cię zabić? Fuck. Nieśmiertelny indyk.
Nie obchodzą mnie Oseramowie, ale kapitan Ersa walczyła
Okej, okej. Mnie też to nie obchodzi, co wy tam pitu pitu. Gdzie mam iść? Tam gdzieś? Tam.
Idealna pogoda na spacer.
Dobra. Czy to jest drogowskaz, który mi wskazuje drogę, którędy mam iść? Tak jest. I co to jest napisane? Jasny targ. Jasny targ. Czy to jest miejsce po drodze? W sumie nie jest to jakoś mega daleko. Tu mamy jeszcze jakieś starożytne naczynie do zdobycia umiejętności. Może sobie zobaczyć. Mamy 7 punktów umiejętności, dlaczego nie wykorzystałem. Eliminacja dowódcy. Cicha eliminacja ciężkich i elitarnych ludzi. Silny cios. Ja bym chciał coś więcej do łuku. Tutaj mam podwójny strzał. No właśnie. Czyli tutaj byśmy potrzebowali mocne ramiona, szybszy ruch przy posługiwaniu się ciężką bronią. Okej, biorę. Dziękuję. Teraz chcę podwójny strzał. Aby założyć na cięciwę dowolnego łuku dodatkową strzałę, użyj R podczas celowania oraz trzykrotnie wydłuża maksymalny czas trwania skupienia. To mi jakoś średnio jest potrzebne. Chciałbym teraz dostać to. Słabe ataki włócznią mają znacznie większą szansę strącenia pancerza i elementów. To nawet nie jest złe.
Ale tutaj mamy na 3 punkty, więc może sobie poczekamy. Zdobędziemy jeszcze jeden punkt i wtedy będziemy myśleć, co dalej z tym zrobić. A jeszcze wytwarzanie, czy jestem w stanie coś tak naprawdę... Udźwig. Sakwa na modyfikację. Amunicja potykacza do wyrzutni lin. W ogóle zapomniałem, że mam coś takiego jak wyrzutnia lin. Torba na pułapki. To już wolę te modyfikacje. To nic innego mi się bardziej nie przyda. Właściwie mogę już wszystko sobie ulepszyć. Okej, amunicję. Właśnie, tu mamy tą wyrzutnię lin. Okej, tu mamy zwykłe strzałki jakieś. To. A wiecie co, wytwórzmy sobie normalnie pełen nasz asortyment. Wiem, że to jest marnowanie surowców, ale teraz zbieram więcej surowców, więc jakby może mi się to opłacić. Jakieś pułapki, nie pułapki, wywary, mamy wszystkie regenerujący. Wait a minute, ja mam wywar pełni zdrowia i wywar regenerujący, to są dwa różne, to jeszcze wigoru lub tymczasowego. Bro, że ja tego nie używam. Muszę się nauczyć czytać te rzeczy. Dobra, dajcie mi te Paryżany, całe wszystko tutaj poproszę. Bang, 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 bang. Antidotum też? Przecież to antidotum jakoś mega potrzebne też nie jest. Notesy, nie notesy, jakieś różne kolekcje, punkty umiejętności wykorzystamy sobie później.
Lepiej być przygotowanym.
Ale mamy 23 minuty na liczniku. Myślę, że to na ten odcinek wystarczy. W następnym udamy się już do następnego punktu, czyli na pochybel ciemności. Udaj się w miejsce wskazane przez Sylensa. Próbowałem zbierać skóry z królików i tak dalej, ale jak widzicie nie pyka mi to, ponieważ skóruję króliki, a z tych królików mi nie leci skóra. Nie mam bladego pojęcia dlaczego. Ale skoro tak już jest, no to nie będziemy tutaj się rozwijać na tym, nie będziemy nad tym myśleć. Ja na ten moment wam bardzo dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!